W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. 2 lata temu świat się bawił, gdy Chrystus wołał z krzyża o nawrócenie, bo czas jest bliski. Świat nie słyszał, zajęty przyjemnościami i swoimi sprawami. Rok temu świat przestał się bawić. Świat oszalał w panice. Wtedy Chrystus wołał z krzyża: nie bójcie się, nie lękajcie się. Świat opuścił kościoły, osamotnił Pana w Najświętszym Sakramencie, pozamykał się w domach. Nowy Wielki Post. Świat nadal się boi, ale ani w głowie mu nawrócenie. Świat się zabezpiecza, choć Chrystus z krzyża woła: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Świat nie słucha, nie widzi, nie słyszy, nie ufa. Świat się dezynfekuje, maseczkuje. Przyjmując Jezusa na rękę i zadaje ból, krzyżuje ponownie. Co przyniesie kolejny Wielki Post? Strach pomyśleć. Lepiej zacząć od dziś słuchać głosu z krzyża. Widziałem Jezusa cierpiącego i płaczącego nad światem, na krzyżu tak bardzo i morze łez. Wyciągasz rękę, zadajesz ból, krzyżujesz. Czy tak, człowiecze, potrafisz tylko kochać Boga, który pragnie ciebie zbawić? Pan Jezus w konfesjonale, w sakramencie pokuty i pojednania odpuszcza nam grzechy, uzdrawia duszę, a dziękują nieliczni tylko, na kolanach i do ust przyjmując Najświętsze Ciało Jezusa Chrystusa.